Jeśli a kwadrat b do trzeciej i do potęgi drugiej jest równe a do potęgi x razy b do potęgi y, to suma x plus y jest równa. I są cztery odpowiedzi. Zaczniemy od przepisania tego działania. Na początek pozbędziemy się tego wzoru potęga potęgi. Zgodnie ze wzorem a do m i do potęgi n, potęga potęgi, wykładniki się mnożą. A ponieważ jest iloczyn, czyli tak będzie działało i na literce A, i tak samo na literce B. Czyli A i tu jest 2 razy 2, to jest 4. Literka B, tu jest trójka i razy 2 to jest 6. No i mamy takie porównanie. Po lewej stronie jest mnożenie potęg liczb A i B i po prawej też. A zatem to musi odpowiadać temu, czyli a do czwartej ma być równe a do x, ale to samo z literką b, czyli b do szóstej ma być równe b do potęgi y. Ponieważ porównujemy potęgi o tych samych podstawach, to znaczy, że wykładniki muszą być takie same. No zamiast pisać 4 równa się x, to napiszę, że x równa się 4. A z tego odpowiednio y jako wykładnik musi być równy 6. Czyli z tej zależności wyznaczyliśmy x oraz y. Ale pytanie jest takie, że mamy wyznaczyć sumę x plus y. No to dodajmy te dwie liczby, czyli x plus y, które jest w poleceniu, będzie równe 4 i dodać 6. Czyli ta suma wynosi 10. Suma x plus y z tego działania wynosi 10 i spośród czterech odpowiedzi dokładnie odpowiedź C jest tą właściwą.